Widzowie T Z G nie wytrzymali po ostatnim odcinku. Czują się oszukani, Polsat się tłumaczy. Stacja Polsat ma za sobą emisję zaledwie dwóch pierwszych odcinków programu Taniec z Gwiazdami. Mimo to nie obyło się bez ogromnych kontrowersji. Wszystko ze względu na eliminację Olgi Bończyk i Marcina Zaprawy bez zapowiadanej wcześniej dogrywki. Okazuje się, że nowe zasady formatu wprowadziły fanów w sporą konsternację. Z tego powodu producenci show musieli się tłumaczyć. Oto co powiedzieli. Olga Bończyk i Marcin Zaprawa jako pierwsi odpadli z piętnastej edycji T Z G. Taniec z Gwiazdami to format, który od niemal dwóch dekad cieszy się ogromną popularnością wśród Polaków. Format najpierw zdobył sympatię widzów telewizji T V N, a następnie zaliczył głośny transfer do Polsatu. Obecnie stacja ze słońcem w logotypie realizuje już swoją piętnastą edycję tanecznego show. W drugim odcinku nowej serii z programem pożegnali się Olga Bończyk oraz Marcin Zaprawa. Zdaniem widzów do eliminacji doszło zdecydowanie za wcześnie. Dziękuję za możliwość udziału w tym pięknym programie. To było dla mnie wyzwanie i czas, gdy mogłam sobie poszaleć i potańczyć. Trudno jest wejść w buty tancerza zawodowego. Krew, pot i łzy. Warto było, bardzo dziękuję, powiedziała podczas transmisji pięćdziesięciosześcioletnia aktorka. Taniec z Gwiazdami bez obiecanych dogrywek? Eliminacja Olgi Bończyk wprowadziła ogromne zamieszanie po drugim odcinku nowej serii Tańca z Gwiazdami. Wszystko przez wcześniejsze zapowiedzi stacji Polsat, która informowała, że w regulaminie show doszło do sporych zmian. Nowością miały być dogrywki, których celem było rozstrzygnięcie, która z par pożegna się programem. Dwie pary, które otrzymały najmniej punktów jurorskich i głosów widzów, zyskają drugą szansę na pozostanie w programie. Zatańczą jeszcze raz i to jurorzy zdecydują, która z par odpadnie. Będą też odcinki, kiedy żadna z par nie opuści show, jak również takie, kiedy pożegnamy aż dwie pary, można było przeczytać w oficjalnym komunikacie stacji.
Okazuje się jednak, że ostatni odcinek programu nie zakończył się obiecaną dogrywką. Uwagę na ten fakt zwróciło wielu internautów, którzy postanowili skomentować odpadnięcie aktorki i jej tanecznego partnera. Część z widzów zaczęła się nawet zastanawiać, czy dobrze zrozumiała zapowiadane zmiany, a inni zaczęli sugerować, że doszło do olbrzymiej wpadki producentów. Jak się okazuje, prawda jest zdecydowanie inna. Taniec z gwiazdami z jedną dogrywką. Teraz z producentami show skontaktować się postanowili dziennikarze serwisu Plejada. Ze słów pracowników Polsatu wynika, że dogrywka jest przewidziana, ale jedynie w jednym z odcinków. Oznacza to, że drugą szansę otrzyma jedynie jedna z par startujących w półfinale. Na ten moment nie wiadomo, czy informacja o dogrywkach, liczba mnoga, była jedynie błędem, czy w międzyczasie producenci zadecydowali o nagłej zmianie zasad.